Jaka nas przed chwilą sytuacja spotkała właśnie w restauracji.
No rozbierała.
Ona sobie, tak, ona sobie zdjęła sukienkę, jest w biustonoszu, w majtkach. Cześć wszystkim! My już jesteśmy po śniadaniu, ja nawet z rana zdążyłam e, zrobić pranie. To znaczy sama ręcznie, ponieważ mam tu w domu brudasów. Naprawdę, w ciągu jednego tygodnia mamy trzy <laughs> reklamówki. Nieprawda. Mamy trzy reklamówki duże z brudnym praniem. A <laughs> ludzie moju, brudne wszystko. Życzymy wszystkim miłego dnia.
Miłego dnia.
Zostańcie z nami, bo będzie, ja myślę, że będzie ciekawie.
Ciekawy dzień.
Tak, jedziemy właśnie do jakiejś małej miejscowości.
Cześć wszystkim!
Aisza, no już, daj, daj telefon.
Już jestem przebrana, więc jedziemy na wakacje. A to moja mama.
Zobaczcie, chcę dzisiaj pojechać Pano Lefkara, to taka wioska w górach, wąskie uliczki, później do Limassol, tutaj zaznaczyłam promenadę. Zobaczymy, co uda nam się dzisiaj zobaczyć, <laughs> ponieważ mieliśmy wyjechać jak zawsze o godzinie ósmej, a już jest prawie dwunasta. Aisza, nie, nie kłóć się ze mną. Zobaczcie, to ja wszystko wyprałam ja. To też. I to, i to też. A tu już ludzie relaksują się, jest gorąco bardzo. Co mówiłeś?
Ja też wyprałem.
Co wyprałeś? Ty tylko rozwiesiłeś i nawet nieprawidłowo.
A, rozgłosiłem, to znaczy już jestem.
<laughs> Co zrobiłeś?
Wspólny w wypraniu.
Dzięki. Mhm. Nawet rozwiesiłeś nieprawidłowo i później musiałam poprawić to. Aisza, oddaj mi proszę telefon.
Za chwilę.
Maja też paparazzi, pokaż. Maja ma aparat, ale jak się okazało właśnie dzisiaj z rana, że ona nie ma swojego plecaka z aparatem. I zaczęliśmy szukać i okazało się, że przyjaciółka Ola, Aiszy i Mai, ona zostawiła plecak na recepcji.
Yy, już jesteśmy w windzie, jedziemy.
No, dziękujemy Ola. I tata Ola.
<laughs> Nie, naprawdę dziękujemy. Mesio, ja nie pamiętam, ja na którymś z vlogów pokazałam nasz tutaj aquapark hotelowy, czy nie?
Nie.
Nie pamiętam, czy tylko na Aiszy kanale nagrywałam.
Na kanał.
A, no to musimy nagrać, tak. Słuchajcie, jak już nie będziemy mieli auta, jak już oddamy z powrotem auto, to pokażemy wam nasz hotelowy mini aquapark. Słuchajcie, auto wynajęliśmy na pięć dni. Też miałam pytanie, w jakiej miejscowości jesteśmy, więc powtarzam, bo chociaż w poprzednich vlogach też mówiłam, jesteśmy w Ayia Napa. <laughs> Mesio nazywa tą miejscowość Ajapaja. <laughs> Ajapaja, Ajamaja. <laughs> Ale jesteśmy w Ayia Napa na Cyprze.
Z łóżka.
Właśnie, z taką ogromną łyżką, nie wiem jak to się nazywa. I właśnie jak nalewa się zupę, taka ogromna łyżka, to on z tą łyżką uciekł z restauracji. Mesio, musisz pamiętać, z której strony jedziesz, tak? Nie po prawej, tylko po lewej. Słuchajcie, już dotarliśmy, jesteśmy w wiosce Pano Lefkara. W dwa tysiące jedenastym roku liczyła siedemset sześćdziesiąt dwie osoby.
Gdzie?
Naprawdę mało. Już Mesio idzie.
Ma duży, większy niż
Fajnie, ja uwielbiam, to taka historia. A? Mesio, Mesio też, Mesio też bardzo lubi historię.
A ile jest w Polsce?
Dużo ludzi. Dużo, dużo. <laughs> Powiem wam, że to jest taka instagramowa przestrzeń teraz. <laughs> Instagramowy widok, wiesz?
No.
Co tam?
Świeże soki.
No to weźcie, nie wiem, jeden, dwa.
Chodź.
Hmm?
Mamo, co to jest?
Eliasku, ja bym też chciała tak siedzieć w wózku jak ty teraz, wiesz? No. Dobra, Mesio? Mesio już wybiera sobie ciasta. <laughs> Mesio już mówiłam, mówiłam na Instagramie, że dieta siedzi, siedzi i, i czeka. <laughs> Czeka, jak ty wrócisz z wakacji. Aisza nam tutaj właśnie opowiada, że jej się już znudziło jedzenie w, hotel, w hotelu i już chce spróbować czegoś nowego. Słuchajcie, nie wiem, czy widać, ale mamy trzydzieści sześć stopni i przegrzał mi się telefon, <laughs> że teraz zobaczcie, lampa błyskowa jest wyłączona. Aby użyć lampy błyskowej, musisz schłodzić iPhone'a. Czujesz to, schłodzić iPhone'a muszę.
Gdzie się?
Aisza zbiera swoje rzeczy.
Mm.
Zobaczcie, jakie cudo. A, naprawdę.
No.
Super. Naprawdę cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy, bo czuć taki klimat, no nieprawdziwy, jak ludzie żyją. A my się jak zawsze, tak, tak. <laughs> Bo na przykład w hotelu albo na plaży to nie da się poczuć takiego prawdziwego klimatu, jak żyją tutaj ludzie.
Tak. Bo tam jako po hotelu jest dla turystów.
No to po prostu pod turystykę tak wszystko jest zrobione. A trzeba po prostu pojeździć, pozwiedzać. Więc jeśli macie taką możliwość na wakacjach, to zwiedzajcie, naprawdę, warto.
No.
My teraz tutaj po prostu chodzimy i mamy oczy szeroko otwarte.
Jest i zdjęcia robi aparat.
Aparat. Aparat. Pomóc ci, Eliasku. <laughs> Elias w pampersie, brudna koszula, ale szczęśliwy.
Brudził mnie tej, zobacz.
Guma. To guma trzeba będzie jakoś.
No. Zobacz tam, jest ta.
Słuchajcie, jesteśmy już w Limassol. Tam jachty są. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. To jest promenad w Limassol. <laughs> Pobiegła. A maluszek znalazł takiego samego maluszka jak on. Zobaczcie. <laughs> A Aisza wyszukuje jedzenie. A ja po prostu jestem szczęśliwa.
O. Cześć, Ilias, cześć. Jak smakuje lemoniada?
Jaka nas przed chwilą sytuacja spotkała właśnie w restauracji. My się tak cieszyliśmy, że znaleźliśmy szybko restaurację blisko i że mają fajne,
Fajne jedzenie naprawdę. No. Akurat tu jedzenie było smaczne.
tak, że mają fajne jedzenie. I słuchajcie, Elias jak zawsze, w sumie jak, jak każdy roczniak, zaczął sobie biegać i wstaje jakaś dziewczyna i podchodzi do niego. Ja z początku myślałam, że okej, ona podchodzi, chce go wziąć za rękę, ale co mi się nie spodobało, że ona zaczęła do niego tak mówić kc, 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 jak do kota. Kc, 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 kc. I on właśnie się trochę przewrócił i ja do niego wstaję i widzę, że ona też do niego wstaje i idzie. A ona jakby siedziała dalej od nas.
No.
Później patrzę na jej wygląd, coś nie tak. Tutaj ma biustonosz jakby tak na górze, a sukienka e, na dole trochę.
Tak.
Myślę, dobra. I słuchajcie, dalej ona, Elias znów zaczął biegać i ona znów do niego idzie. I już nam się to nie podobało, wstał Mezio, wstałam ja. Ale okej, jemy już, Elias siedzi u mnie na rękach. Słuchajcie, co widzimy. Dobrze, że dziewczyny siedziały właśnie do niej tyłem. Co widzimy, Mesiu?
No rozbierała.
Ona sobie, tak, ona sobie zdjęła sukienkę, jest w biustonoszu, w majtkach. Ja nie wiem, czy ona tam dalej się rozbierała, czy nie. I kelnerki to zauważyły. Nie wiem, dlaczego ją nie poprosiły po prostu wyjść z tej restauracji.
Bo zam ma zamówienie jakieś, Sprite'a się coś pije.
Aha, zro- idealnie zrobiła zamówienie. Ale kelnerki właśnie tak zauważyły, co, że coś jest nie tak i zaproponowały nam po prostu inny stolik.
Założyli. Coś nie tak.
<laughs> Ale i tak pierwsze wrażenie już było zepsute, no nie?
No.
Więc nie tylko fajne rzeczy nas spotykają. <laughs> Więc tak na szybko zjedliśmy już. Dzieciaki znów tutaj są na placu zabaw. Słuchajcie, tutaj jest naprawdę tego sporo.
No.
Sporo różnych atrakcji dla dzieci. To jest bardzo fajne.
Nie, fajne ogólnie te, tej miasta naprawdę.
No. Ale ogólnie mi się podoba Cypr, naprawdę. Pierwszy raz jesteśmy i jako pierwsze wrażenie naprawdę jest super.
Tak. Chodź, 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 chodź.
<laughs> No już człowieku. Wybieraj sobie jacht. Wybraliście? A gdzie są większe? Chyba tam, tak? Tam. Nie pójdziemy już chyba, nie?
Coś nie lubię. Chodź, Aisz.
Uj, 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 moja buźka. Co tam? Jaki smak? Jaki truskawka? Wszystkie jednakowe? Tak?
Tak.
I jaka Isza? Jaka Isza?
Dobra, oni mają rozkosz tutaj.
Kto oni?
To dzieci.
Dzieci cypryjskie? Fajnie mają tu? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Co się dzieje, Mysiu?
Na, na głowę.
<laughs>
Ona cały dzień krzyczy i nic nie robi.
Maję.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, wracamy już do auta. Niestety nie zdążyliśmy dzisiaj nawet popływać, ponieważ mamy już godzinę osiemnastą trzydzieści. A tak, a do Ayia Napa to będziemy wracać gdzieś, nie wiem, półtorej godziny, może nawet więcej, więc nie chcemy wracać po ciemku.
Szybko czas leciał.
Było fajnie. Trochę jakoś nam nie...
A dzisiaj na basen pójdziemy?
Już chyba będzie zamknięty, wiesz, Majusia.
Zobacz, maluszek.
Trochę nam nie wystarczyło czasu. Hmm? Co proponuję wziąć? Zobaczcie, tu mamy kukurydzę. Tak? Aisza? Co powiesz na gorącą kukurydzę? Aisza jakby nie z nami chodzi, zobaczcie.
A?
Eliasku, gorąco, bardzo gorąco, słyszysz? A! Hot, hot. Eliasku, cały mokry, cały brudny jak zawsze. Ha, ha, para, tak? Czujesz? Eliasku. Maja, co mówiłaś? Co ona mówiła?
Nawet nie myślisz, że moje jesz.
<laughs> Daj mi buzi. Słuchajcie, jesteśmy już w hotelu. Nawet zdążyliśmy na kolację. Dziewczyny też zdążyły na mini disco. Kto tu siedzi? A? Kto to taki mały golasek siedzi? E? Co ty tak się uśmiechasz? Słuchajcie, <laughs> z trudem udało nam się wrócić do domu, ponieważ rozładował mi się telefon. A u Mesia jakoś niepoprawnie działa Google Maps. I prowadzi w ogóle nie tam, gdzie trzeba. Jak na przykład trzeba skręcić w prawo, no to Google Maps mówi, że proszę skręcić w lewo, później znów w lewo. Więc i już było ciemno, jak wracaliśmy. Słuchajcie, tutaj mamy plus jedną godzinę, czyli na przykład jak w Polsce jest piętnasta, no to tutaj jest szesnasta, więc tutaj po prostu zachód słońca jest wcześniej. Elias! Elias! Nie mogę ciebie nagrywać, ponieważ ty jesteś goły, wesoły. Słuchajcie, może tak? Dajesz buzi? Okej. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Idziemy spać, ponieważ jutro znów gdzieś jedziemy. Jeszcze nie wiemy gdzie. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa!